Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony P P, a ja witam was w kolejnym odcinku z gry Gothic dwa, z dodatkiem Noc Kruka oczywiście. O proszę, kill off na start, jak miło. Mm, no to tak, w ostatnich odcinkach zaliczyliśmy pierwszą kopalnię, a mianowicie do miejsca, w którym się teraz znajdujemy, przyszliśmy troszeczkę nadaremno,
Znowu jedna z tych głupich bestii.
ponieważ e, skrzynie z tego, e, z tej kopalni zostały już odesłane, tak więc
No, koniec z tobą, bestio!
zabrałeś mój exp, kolego, spieprzaj stąd.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
I ja chcę się z nimi pobawić, no ale dobra, może mi się uda. Jeszcze jakoś. No proszę, jak się rzuciły na niego. No ej, on mi wszystko zje. Do cholery jasnej, kolego, kolego, kolego. Ja też chcę coś zabić. Ej, mój exp.
No, koniec z tobą, bestio!
Ty, patrzcie, wszystko mi... Wszystko mi wytłukł tutaj, a ja chciałem to wszystko zgarnąć. Patrzcie, ile tu byłoby expa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć...
Znowu jedna z tych głupich bestii.
To by było z pięćset expa, kurwa, no nie no, słuchajcie, nie, ja tak się nie bawię. My musimy w to wczytać i zobaczyć, czy uda się tego expa odzyskać, bo pięćset expa, ponad pięćset, z siedemset tu by było, bo to jeszcze te sześćdziesiąt expa jest e, za jednego, znaczy sto dwadzieścia albo sto sześćdziesiąt za jednego jest, tak więc to nie jest mało, no kurwa, nie oszukujmy się.
Z tych głupich bestii.
No i znowu tam leci do cholery jasnej, dlaczego tak się dzieje? To czekajcie, korzystając z okazji, e, ja pójdę chociaż wykończyć tamtego, który stoi przy tym kamiennej skale, może mi się chociaż tego uda zabić.
Koniec z tobą, bestio. Znowu jedna z tych głupich bestii.
Tak więc lepiej te sto dwadzieścia expa zdobyć, a nie jeżeli nic, tak więc chociaż to. Tamten już nie powinien podejść, tak więc wydaje mi się, że tamtego też utłukę zaraz.
No, koniec z tobą, bestio.
Tak? Uda się czy nie? Uda się, dobra, tak więc widzicie, troszeczkę sto, dwieście czterdzieści expa zaoszczędziliśmy na tym save'ie. Mogłem pewnie jeszcze, gdybym wczytał parę razy więcej, to okazałoby się, że mógłbym trochę więcej tutaj zdobyć tego expa, ale po co, po co, po co? Nie ma takiej aż dużej potrzeby. Dobra, tak więc utłuczemy tego jeszcze zębacza yy, i spróbujemy w tym odcinku wykonać zadanie dla Garonda już w całości. Mam nadzieję, że się uda. Nie będę jakoś specjalnie tego przedłużał, ale nie ukrywam, że jeśli znajdziemy takie właśnie zębacze, to pielce po drodze, to yy, jak najbardziej je wytłuczemy, bo po co dwa razy chodzić, jak możemy za pierwszym razem tu wszystko pozabijać. Dobra, mamy pierwsze topielce tutaj od razu, więc je zabijemy. Topielce nie są trudne, jak wiecie, więc yy, tutaj szybko z nimi zejdzie. Oj, skubaniec twardy, ale jak krytyki siądą właśnie, to leży i kwiczy.
Ciekawe, czy jest po, ciekawe, co jest po drugiej stronie rzeki. Zastanawiam się, czy tam będą jakieś inne dziady do zabicia, jakieś topielce, czy chociażby, nie wiem, orki, których i tak pewnie nie ruszę. Ale na pewno tam się zaraz przejdziemy, zaraz po zabiciu tych topielców. Bo jestem po prostu zwyczajnie ciekawy, co tam może być. Może jakieś fanty, jakieś mikstury, zwoje pochowane gdzieś tam po kątach. Kto wie. Pamiętam zawsze, gdy grałem w Gothica właśnie dwójkę, nie lubiłem być w tym miejscu, ponieważ do, wodospady w tej grze um, niesamowicie mnie denerwują. Z takiego powodu, że są strasznie, y, strasznie głośne i zagłuszają mnie, y, chociażby teraz, gdy mówię. No, gdy gram sam, to, y, to oczywiście nic mnie tutaj nie zagłusza, bo do nikogo nie mówię, to jest logiczne, ale gdy do was mówię, to irytuje mnie to jeszcze bardziej, ponieważ nie dość, że słyszę ten okropny szum w słuchawkach, który bądź co bądź jest dosyć ładnie odzwierciedlony, jeśli chodzi o wodospad, to koniec końców tak czy siak mnie zagłusza i jakoś mnie to rozprasza, no ale dobra. Odejdziemy stąd kawałek, to z pewnością będzie całkiem nadal w porządku. Dobra, mamy tutaj trzy topielce. Mam nadzieję, że uda mi się z tej wody wyjść w taki sposób. O proszę, tu są jeszcze dwa topielce, nawet nie wiedziałem. Czyli całkiem sporo expa. Mimo że on zabił te zębacze, to jak widać jestem w stanie troszeczkę tutaj nadrobić na tych topielcach. Dobra. Ciach, ciach. Dzisiaj będzie taki spokojniejszy odcinek. Nie chcę mi się tutaj nic specjalnego robić. Dlatego właśnie tak sobie jak zwykle pochodzimy, poekspimy, pogadamy i będziemy wykonywali dalej te wszyściutkie zadania. No topielcu, o tam już widzę orki w tle, daleko, po prawej stronie na górze. Jak gdyby nigdy nic się mną nie interesują. Dobra. O, stoją sobie tam. W trzecim lub w czwartym rozdziale ja roz, rozpieprzę, zobaczycie. Będę miał tyle expa z tych orków, zabiję wszystkie orki w koło zamku, jeszcze zobaczycie. Pamiętam, że... Yy, o, tam są jeszcze topielce i krwiopijce. No, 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 sporo expa. Dobra, więc może zajmijmy się najpierw tamtymi, a do tych zaraz wrócimy. Yy, pamiętam, jak grałem w Gothica dwójkę właśnie, Noc Kruka rok temu, to yy, w oku zamku wytukłem w piątym chyba rozdziale, w piątym czy... W piątym, w piątym to było. Nim, wy, nim poleciałem do tego, popłynąłem raczej do dworu Irdorath. Yy, wytukłem wszystkie orki w koło zamku i w ogóle wszystkie, wszystkie zwierzęta w Górniczej Dolinie wytukłem. Wszyściutko, co dosłownie byłem w stanie znaleźć. I gdy już myślałem, że naprawdę tutaj nic nie ma, no to jeszcze okazało się, że jakieś kamienne, nie kamienne, tylko kościste cieniostwory pochowały się po jaskiniach, tak więc zabiłem je. No i w efekcie już naprawdę nic nie pozostało. Dlatego też troszeczkę się wtedy poirytowałem, bo już naprawdę nie miałem co robić w tym Gothicu. A chciałem sobie jeszcze poekspić, bo jednak lubię tak sobie chodzić i bić te potwory. No i niestety musiałem już na ten dwór Irdorath popłynąć, gdzie spotykałem, spotkałem całą masę kolejnych orków. No i oczywiście byłem zadowolony, a zarazem troszeczkę przerażony, bo nie ukrywam, że yy, delikatnie mnie te orki Yy, może nie do końca orki, kurwa mać, zginę tutaj, jeśli się nie... Aj! Do cholery jasnej. Walczenie w wodzie z tymi dziadostwami to nie jest dobry pomysł. Mam nadzieję, że zapisałem w odpowiednim miejscu. Dobra, czyli zapisałem tutaj. Wszystko się zgadza. Yy, słuchajcie, możemy wejść po tej skale pewnie. Yy, a chyba jednak nie. Czy tutaj wejdziemy, czy nie? Aj, niestety spadniemy do wody. No ale dobra, potrafimy pływać, więc wypłyniemy. Dobra, teraz tak, musimy jakoś wyjść, żeby... Yy, kurwa, tędy wyjdziemy, spróbujemy uciec w górę. Kurwa mać, one tak biją, takie stuny walą nam, dosłownie jak w docie, że nie możemy się ruszać, ale czekajcie, spróbujemy uciec. Dwa nas gonią, dwa, kurwa. Lipa straszna. O Jezu, to są jeszcze kolejne. Nie chodzi o to, że one są trudne. Aaaa! Do cholery jasnej, naprawdę? Co prawda one za mną, za nami popłyną, ale... Koniec końców... Aj, kurwa mać, ja pierdolę. Bezi, co ty robisz? Tam są orki. Szamani jeszcze w dodatku. Dobra, tego zabijemy, żeby mieć już go z głowy. No to niezłą... Niezły kawałek tutaj przebrnąłem za pośrednictwem głupiego topielca. Dobra, tu jest... O cholera, on mnie zauważył, tak jak myślałem. Dobra, długo on nie będzie mnie gonił na pewno. Mm, tak więc prze... przejdziemy sobie tym mostkiem. Oje pierdolę, tu są jeszcze zębacze. Świetnie. Tyle expa w tej górniczej dolinie, że... No, nadal mnie gonisz do cholery jasnej. Spieprzaj, człowieku. Zapomniałem, że orki boją się wody. Mogłem iść wodą. No ale cóż, zapomniałem. Tu są jeszcze gobliny. Ja pierdolę. Ile, ile expa tutaj jest? Nie wierzę. Gdzie ten ork? Okej, ork uciekł, ale on będzie polował na zębacza, ponieważ orki słyną z tego, że także zębaczy chyba nie lubią. Choć nie, zdawało mi się. Dobra, tak więc yy, nadal mamy przekichane i to dosyć solidnie. Kurwa mać, topielec, gobliny, ork, ja pierdzielę. Ja chcę sobie tylko poekspić, dajcie mi ludzie spokój. Ludzie, to są stwory. No jeszcze ten mnie zabije. Kurwa mać, no naprawdę? Czy to tak musi wyglądać w tym odcinku? Bo widzę, że nie do końca idzie po mojej, po mojej myśli. No ale dobra, słuchajcie. Yy, musimy to rozwiązać w inny sposób. Yy, pójdziemy zabić te topielce, które były z tyłu. Gdy się z nimi rozprawimy, ponieważ ich jest tylko chyba tutaj trójka, yy, i damy sobie na pewno z nimi radę. Yy, pójdziemy tam, gdzie przed chwilą trzy czy dwa razy zginęliśmy. Yy, I mm, gdy rozpracujemy wszystkie stwory tutaj w okolicy, będziemy szli już w kierunku yy, kolejnych kopalń, no bo jednak, yy, jak już mówiłem, lepiej to załatwić za... Kurwa, czemu ty nie idziesz? Lepiej to załatwić od razu, A nie jeżeli bawić się z tym potem i biegać po tej górniczej dolinie tylko dlatego, że chcemy coś zabić. No, tu jest jeszcze więcej topielców. Raz, dwa, pięć topielców w tym okolicy było. I dlaczego one się tak bugują, że one tak stoją w miejscu i się nie ruszają? Czy... Nie wiem, czy to jest bug do końca, wiecie, po prostu taka ścinka N P C. Ale dobra, mniejsza z tym. O, tu są te grzybki jeszcze. Ale wiecie co, może te grzybki wyzbieramy potem. Yy, o, patrzcie, tam są jacyś ludzie w środku tej jaskini. Ciekawe, co oni tam robią, pewnie będzie jakiś motyw z tym, że nie mogą wyjść z tej jaskini, ponieważ topielce ich osaczyły. Zobaczymy. Czemu ten topielec tak stoi? Nie mogę go w ogóle zaatakować jakoś sensownie, bo ciągle yy, tutaj tak stoi, kurwa. Nie wiem, na co on czeka, na chyba na zbawienie Innosa, Beliara, czegokolwiek innego. Dobra, mniejsza z tym. Ciach. Jeszcze dwa nam zostały w tej okolicy. Trzy, przepraszam bardzo, trzy. Tak więc poekspimy całkiem solidnie. Yy, nie sądziłem, że aż tak. Myślałem, że tego expa w Górniczej Dolinie będzie sporo, przyznam, ale żeby aż tak sporo, no to się nie spodziewałem, naprawdę. Kurwa mać, dlaczego ten topielec tak stoi i do mnie nie idzie? To mnie naprawdę irytuje i to mocno. Kolejny, który nie idzie, no ja pierdolę. Czekajcie, my mamy kulę ognia, czekajcie, więc może skorzystamy z tej kuli ognistej. Pierdolniemy ich z kuli ognia. Teraz byłoby fajnie, gdyby one się na mnie rzuciły, jak sobie przeglądamy ekwipunek. Gdzie jest moja kula ognia, którą kupiłem w Khorinis? Jest tutaj, dobra, tak więc hop. Topielec jeden czy drugi? Jeden, ciach. O, proszę, patrzcie jak mocno dostał, skurwysyn. Ciach, jeszcze raz. Dobra, patrzcie. Z kuli ognia na dwa strzały zszedł, tak więc... Yy, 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 yy. Zakupy na dzień dzisiejszy, musimy kupić więcej kuli ognia, ponieważ jak widzimy jest dosyć sporo, sporo obrażeń zadaje, więc... O, proszę, kolejny poziom. Więc można się zaopatrzyć w jeszcze jedną kulę ognia, co ci jeszcze tak z dwa, trzy, pięć złoi. E, tutaj mamy swoją drogą jakąś kładkę na górę. Nie przypominam sobie, żeby ta kładka gdzieś tam w jakieś sensowne miejsce prowadziła, ale oczywiście sprawdzimy za chwilę, tylko yy, pogadamy z tymi typami, które są tutaj, typami, które w środku tutaj siedzą w tej jaskini. Co to jest? Pewnie jacyś...
Stać! Kto idzie?
Co to jest?
Nie chcesz mnie chyba wysłać z powrotem do kopalni rudy, prawda?
No, uciekli.
Muszę cię rozczarować. Nie wrócę tam za nic w świecie.
Co tutaj robisz?
Głupie pytanie. Ukrywam się! Te świnie ze straży wszędzie mają swoich szpiegów. Nie dam się ponownie wysłać do kopalni. I już!
Ta pieczeń pachnie wspaniale.
Nie dotykaj!
No proszę, jaki niemiły dla nas. Co on ma do powiedzenia? Może ten coś nam powie, czekajcie.
Coś nie tak?
Naprawdę musisz o to pytać? Nie wystarczy rozejrzeć się dookoła? Odkąd tu przybyłem, ci cholerni topielcy zdążyli się pojawić na całej długości rzeki. Na początku było ich tylko dwóch. Wczoraj widziałem już przynajmniej pięciu. Nie mam pojęcia, jak się stąd wydostanę.
No ale słuchajcie, mm, zabiliśmy te topielce, tak więc jak już mówiłem, jestem, przepowiedziałem przyszłość, tak więc oni mieli jakiś motyw, a tak naprawdę nie wiedziałem, że tu będzie jakiś motyw z topielcami.
Próbowałeś drogi przez przełęcz?
Po prostu się domyślałem.
Czy wyglądam na szaleńca? Dwudziestu żołnierzy nie zdołałoby mnie stąd wyciągnąć, dopóki grasują tamte bestie. Nienawidzę ich. Już sam ich smród wywołuje u mnie zimne dreszcze. Jeśli tak strasznie chcesz, żeby obdarli cię ze skóry, to proszę bardzo, idź do nich.
Dobra, tak więc trzeba sobie tutaj wynegocjować jakąś nagrodę za te topielce, które już koniec końców zabiłem.
Co dostanę, jeśli ich zabiję?
Hmm, w zasadzie wystarczyłoby, gdybyś pozbył się tych topielców sprzed jaskini. Znalazłem bryłę rudy. Dostaniesz ją jako zapłatę.
O, spoko, bryłka rudy bardzo mi się przyda, ponieważ w piątym czy tam czwartym rozdziale będziemy potrzebowali do stworzenia wielkiego ostrza na smoki.
Pozbyłem się topielców sprzed wejścia do jaskini.
No i dwieście doświadczeń, całkiem sporo.
Doskonale. Nareszcie znowu czuję się wolny. Proszę.
No, spoko, jak, jak czujesz się wojny, wolny, to idź przez przełęcz, tam jest dużo orków.
Czy teraz zechcesz przekroczyć przełęcz?
Nic z tego. Jeśli mnie złapią, zabiorą mnie z powrotem do kopalni.
Dobra, spoko, jak chcesz. Czekajcie, musimy zapisać grę, ponieważ tu jest jakaś tajemnicza, malutka skrzyneczka. Zobaczymy, czy oni mnie pozabijają, a raczej zaatakują. O, lekka ryba, czekajcie, w tej rybie pewnie coś schowano. I właśnie takie gameplay lubię, czyli takie na spontanie, zero jakichś mm, tutaj specjalnych yy, zasad, po prostu nagrywam, bo lubię i chcę. To mi się podoba. Tej torby oczywiście nie będziemy otwierać, ale otworzymy tą rybkę. Coś w niej schowano. Hmm, ciekawe co to może być. Wytrych, wow, fajnie. Dobra, podoba mi się to. A teraz ta skrzyneczka, zobaczymy, czy się uda. Ale najpierw jeszcze raz zapiszemy, ponieważ tak lubię i tak chcę. Hmm. Dobra, uwaga. A, jednak nie będą nas tutaj szamrażyli. O, proszę. pięć złotych monet i tylko dwa pstryknięcia wytrychem i w ogóle żaden wytrych nawet tutaj nam nie zszedł. Dobra, fajnie. Miałem tutaj jakieś łóżko, żeby się przesłać i odnowić życie? Niestety nie. Dobra. Spoko. Yy, nic nie szkodzi. czterysta sześćdziesiąt sztuk złota mamy. Yy, I co by tutaj jeszcze zrobić? Musimy się uleczyć przede wszystkim.
Dobra, zjemy te grzybki, żeby sobie manę odnowić w przyszłości. Może nam się uda. Zjemy sobie trochę tego. Przy okazji mana nam się odnowi. Dobra, zapiszemy grę, skoro mamy pełne życie. I teraz właśnie chcieliśmy zabić te topielce i jakieś tam inne gobliny, które nas zabiły dosłownie trzy minuty temu. Dobra, my to zrobimy, ale najpierw chciałbym zobaczyć, co tutaj możemy spotkać po tej drewnianej, niepozornej kładce. No, wskakuj, Bezi, wskakuj. Dobra, udało ci się za pierwszym razem, świetnie. Podziwiam cię. Aha, to jest to miejsce pod tym mostkiem, rozumiem. Mm, tutaj bo powinny być dosyć nieprzyjemne stwory, o których zaraz się pewnie przekonacie i ja też się pewnie przekonam. Ale poczekajcie, poczekajcie. Możemy sobie zrobić małą przygodę na lodowe klify. Z racji tego, że już tutaj jesteśmy, to dlaczego tego nie zrobić? Yy, bardzo... Kurwa mać, kolejne topielce, będą te topielce mi się śniły po nocach. Nie wiem, czy już zobaczyliście to, co ja zauważyłem, na dosłownie kątem oka i model był przeźroczysty prawie, ponieważ był bardzo daleko. Ale jeśli to zauważyliście, to szacun dla was i znacie Gothica. Jeśli tego nie zauważyliście, to jesteście losery i gimpy, bo nie graliście w Gothica i idźcie grać w Minecrafta, ha ha ha. Tyle wam powiem. Tak serio, nie kłamię teraz. Dobra, tak więc słuchajcie, losery, gimby, które nie grały w Gothica i nie wiedzą, co tam jest. Yy, patrzcie się na to. O kurwa, tam są lodowe wilki. Yy, o ile się nie mylę, lodowe wilki są troszeczkę silniejsze od zwykłych wilków, takich, których znamy w Khorinis i, w Khorinis i które zawsze zabijaliśmy. Zapisałem na trzydzieści, a nie na trzydzieści jeden, czekajcie, trzeba to poprawić, dobra. Yy, I mogę mieć z nimi delikatne problemy, ale takie delikatne naprawdę. O kurwa, jaszczur ludzie. Jaszczuroczłeki. Oni są naprawdę silni, są silniejsi od orków. Yy, I to są taka, to jest takie połączenie jaszczura i człowieka, no jak sama nazwa wskazuje, dlatego też yy, będziemy ich omijać naprawdę bardzo szerokim łukiem. Już wolałbym spotkać orki, a nie jeżeli to gówno. Potem te gówna będziemy zabijali hurtowo, ponieważ co to ma być? Czy wy to widzieliście? Te orki, te wilki nie padły nawet. Ja im nic nie robiłem tak naprawdę. Hm. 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 Słuchajcie, do tych wilków nie będziemy się zbliżali. Nie, nie sądziłem, że one są aż takie trudne. Ja wiedziałem, że one są zdecydowanie silniejsze od zwykłych wilków, no ale... Do cholery jasnej, żeby aż tak? No dobra, mniejsza z tym, słuchajcie. Widzicie, co tam jest? To są golemy lodowe, które są zajebiście trudne, jak to na golemy przystało. I to są jedne z najtrudniejszych golemów. Dlaczego jedne? Ponieważ nie są one trud... Jedyne trudniejsze golemy to prawdopodobnie ogniste golemy. Mam takie wrażenie. Ale to moje prywatne odczucie. Słuchajcie, możemy je szybko ominąć, o ile mi się to uda. One mają taką tendencję, że zamrażają.
Natomiast, żeby zamrozić, muszą naprawdę się postarać, dlatego też patrzcie, czy nam się uda, czy nie. O, będą chciały nas zamrozić. Oj, udało mi się ominąć tego. Kolejne czary lecą w nas. Kurwa, zamroziły nas. No to przejebane mamy, czekajcie. Jak wiemy, jak teraz wiemy, zwykłą drogą nie przejdziemy. To znaczy, hmm, źle powiedziałem. Nie przejdziemy tak po prostu. Musimy zrobić pewien trik. Musimy zjeść yy, roślinkę, która zapewni nam szybkość poruszania się. Wtedy odpieprzymy tu i pójdziemy tam na górę. Widzicie takie te ścieżki? To ja tam chcę się dostać. Zobaczymy, czy nam się to uda. Wiem, że troszeczkę odbiegam od odcinka, no ale to jest taki luźny gameplay. No słuchajcie, let's play, gameplay, jak to woli. Nie chcę się tutaj napinać w żaden sposób. Swoją drogą to ostatnio znalazłem. Trzeba to sprzedać, bo to jest jednoręczne swoją drogą. Dobra, co by tutaj zjeść? Ziele lecznicze nie, zębate ziele, ja chcę o to. Dobra, tak więc uwaga, trzy, dwa, jeden. Run, Forest, run. Wow, naprawdę na jednego strzała. Słuchajcie, do trzech razy sztuka. Jeśli teraz mi się nie uda, to rezygnuję stąd całkowicie i nie idę. W tym odcinku swoją drogą będzie dużo w top, będę dużo wczytywał gry, jak sami już się o tym przekonaliście. Ale dobra, ostatni raz, słuchajcie, ja chcę się tam dostać, ponieważ tam mogą być ciekawe fanty, znaczy tam są ciekawe fanty, jak dobrze pamiętam. Dlatego też chciałbym się tam dostać jak najwcześniej, a nie w jakimś tam czwartym rozdziale, gdy będę polował na smoki. No kurwa, bez przesady. Dobra, tak więc jakby się tutaj dostać, żeby to miało sens? Hmm. Zrobimy tak, zjemy tą roślinę. Szkoda, że tylko trwa piętnaście sekund, no ale dobra, lepsze to niż nic. Teraz zrobimy tak. Kurwa mać. Zamroził mnie skurwysyn. No dobra, słuchajcie. Jak widać, one są troszeczkę za sprytne. Myślałem, że są bardziej ospałe i dadzą się przekupić. Niestety nie, są zawzięte, dlatego też zrezygnujemy z tej okolicy i odbijemy we właściwy kierunek, czyli w kierunek zabijania goblinów, topielców i krwiopijc, które troszeczkę nam poharatowały tyłek ostatnio. Dlatego też tędy przejdę, nie, tędy jest po prostu skakła, więc tędy chyba muszę iść dokładnie. Okej, dobra. Swoją drogą ciekawy kontrast. Tutaj jest lodowy, tutaj już jest taki piaszczysty. Hmm, hmm, hmm. Nie ma to jak stary edy- stare edytory map. Stare programy do tworzenia map. Piękne, piękne po prostu. Żadnego efektu śniegu tutaj nie ma nawet na tym ziemi, które teraz idziemy. Tak po prostu taka piaszczysta ziemia, no ale znam ten ból. Tędy przejdziemy może czy nie? Czekajcie, sprawdzimy. Tak, żeby to jakoś miało... A i wiecie co, ja tam nie chcę iść, bo tam jest chyba bagno. A w bagnie jest bagienny smok, więc tutaj lodowy smok, tutaj bagienny smok, kurwa, wszędzie te smoki. Nie wiadomo gdzie iść teraz. Więc może pójdziemy, czekajcie, pójdziemy tym mostkiem, gdzie szliśmy ostatnio, czyli tutaj naokoło troszeczkę. Yy, ponieważ jak pamiętacie, pięć minut temu, o, mięso kopacza.